Czwarta edycja Otwartych Mistrzostw Ostrzeszowa w siatkówce plażowej, podobnie jak poprzednie, należała do bardzo udanych. Dopisała przede wszystkim frekwencja, przez co nie zabrakło emocji. Impreza odbyła się w weekend dziewiątego i dziesiątego lipca, a jej organizatorem był lokalny U K S Koliber. Zawodnicy walczyli o puchar dyrektora szkoły podstawowej numer dwa Jerzego Kurzawy.
Coraz większa popularność w tym roku, no, ze względu na dwa boiska możemy maksymalnie na szesnaście par zorganizować, ale w tym roku miejsca rozeszły się w niecałe dwadzieścia cztery godziny, a gdybyśmy chcieli zrobić, to nawet pod trzydzieści par w każdym turnieju by było chętnych. Gramy system brazylijskim, czyli do dwóch porażek. Dwie porażki eliminują z turnieju.
Imprezę podzielono na dwie kategorie. W sobotę rywalizowali sami mężczyźni, a w niedzielę na Ostrzeszowskim Piasku podziwialiśmy występy par mieszanych. Oczywiście nie zabrakło reprezentantów z powiatu, a jednej parze udało się nawet stanąć na podium. Mowa o ostrzeszowianinie Piotrze Staszewskim, który połączył siły z wrocławianką Karoliną Olszewską. Ten mikst zajął w niedzielnej rywalizacji trzecie miejsce. W całym weekendowym turnieju nie do pokonania okazał się Błażej Szymczak z Kalisza, który w sobotę wraz z Bartoszem Łazarowiczem, a w niedzielę w duecie z Magdaleną Lachman zostawili konkurencję w tyle. W rywalizacji mężczyzn w pokonanym polu były duety Tomasz Białek i Daniel Białek z Wielunia oraz Aleksander Poznański i Jakub Hajduk z Poznania, którzy zajęli kolejno drugie i trzecie miejsce. W niedzielę srebrne medale zawisły na szyi Natalii Ławniczak i Adriana Wyrwicha z Wrocławia, a brązowe przypadły wspomnianej wcześniej parze Olszewska-Staszewski. Jak się okazało, najlepszy duet zna już smak zwycięstwa z Ostrzeszowa.
Byłem tutaj trzy lata temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, chyba na pierwszej albo drugiej edycji i też udało się dwa razy z rzędu wygrać tutaj, także stąd wiemy i stwierdziliśmy w tym roku, że też się wybierzemy ponownie, żeby spróbować swoich sił znów.
Wielu zawodników swój udział w mistrzostwach potraktowało jako dobre przygotowanie do sezonu halowego. Niestety w najbliższych miesiącach na parkiecie nie zobaczymy zawodniczek U K S Koliber, o czym poinformował trener zespołu Łukasz Styrczewski.
W przyszłym sezonie nie będzie zespołu, bo nie ma składu po prostu dziewczyny. Kilka dziewczyn odeszło na studia idzie i nie będzie w Ostrzeszowie. Kilka po prostu z, z przyczyn osobistych zrezygnowała.
Szkoda, tym bardziej, że no w ostatnich latach udało nam się na nowo, że tak powiem, coś tu w Ostrzeszowie zrobić. Udało nam się te dwa sezony zagrać. No więc szkoda, że to jednak nie będzie dalej ciągnięte, że nie ma kto tego pociągnąć trochę. Może gdzieś tam się uda jeszcze pograć, ale zobaczymy, no wszystko zależy od tego, jak się potoczy sprawa z studiami.
Choć ta wiadomość zapewne zasmuci wielu ostrzeszowskich kibiców, to jednak siatkarskich emocji i tak nie zabraknie. Już w ostatni weekend sierpnia ponownie na plażę przy szkole podstawowej numer dwa wybiegną miłośnicy siatkówki w plażowej odmianie. Tym razem sportowcy zagrają o trofeum ufundowane przez burmistrza.